Ave Cezar! Z racji tego, że mam alergię, to normalnego filmu nie nagram, ale ostatnio wam się spodobała dość taka moja humorystyczna tabela, jeżeli chodzi o postacie z Miraculum. Dzisiaj będzie troszkę poważniej niż ostatnio, chociaż dalej to będzie <laughs> takie trochę for lols robiony film. Jak pewnie widzicie, moje tiery to jest tak, o dziwo lubię. Tak, jest tu postać, którą lubię. W Miraculum. Wow, szok. Okej, słabe, jak można to tak spierdolić? Co ćpali twórcy wymyślając spalić i napisać od nowa? Ciekawostka, to było oryginalnie w tej tabeli. Ja ją troszeczkę zmodyfikowałem, ale to było faktycznie na samym dole. Ukrzyżować, wiadomo. Było tego tak mało, że nie ocenię, bo są tu takie postacie i nie wiem, po co twórca tej tabeli dodał, albo twórczyni tej tabeli dodała te postacie tutaj, skoro praktycznie one nie występowały w Miraculum, ale okej. No i oczywiście na kurwinettę i te różne piździki, których nie cierpię. <coughs> No dobra, zaczynamy z grubej, blondasowej rury Adrien Knurgrest. No niby wydaje się miły, ale lubię gwoździe, jak ma w nadgarstkach, naprawdę. Łysol, który nikogo nie obchodzi. Nikogo nie obchodzi i nie wiem, po chuj on tutaj jest. To. No to no. Co mogę powiedzieć więcej o tym czymś? Nawet nie wiem, jak to się nazywa. To była chyba Alice. Ja uważam ją za postać słabą. Dlaczego? No bo w sumie jak każda postać z Miraculum, ona nie ma żadnego takiego charakteru, a jej jedyna rola sprowadzała się do tego, żeby być koleżanką Marinette. A potem poszła jako jakiś z Miraculum królika i już jej nie widzieli. Alia jakaś tam, nie wiem jaka. No spalić i od nowa. Koleżaneczka taka Marinette występuje dość często. Nudne to jest jak chuj, jak flaki z olejem. Cały ten serial, nieważne. Matka tego Łukasza Skywalkera. A nie, przepraszam, Skywalker, przepraszam, nie chciałem cię aż tak obrazić, nieważne. No słabe, no. Nic więcej o niej nie powiem. Była na tyle, albo nie. W sumie miała jakiś tam wątek, ale on był beznadziejny, że to niby żona tego ćwoka, gdzie on był. O tego ćwoka tu i tyle, no.
Był tak angażujący ten wątek, że o Boże. Pan Lodziarz, który lubi robić lody. Zrobi ci loda w każdej sytuacji. Tak naprawdę myślę, że podpalenie go byłoby dla niego bardzo korzystne, ponieważ jego tłuszcz już zatyka mu różne narządy w jego ciele. Jakby wskoczył w jakiś pożar i by schudł przez to, to by na dobre mu wyszło. Burmistrz, on nawet nie umie używać słów zgodnie z znaczeniem, jakby on myśli, że jest tyranem. Gdzie tyran przejmuje władzę w państwie, nieważne. Co to kurwa jest? Kto wpadł na pomysł, żeby to dać? Co to jest? Ja nawet nie wiem, jak to się nazywa. O patrz, o, cześć, cześć, dzień dobry, no i chyba nie muszę już tu <laughs> więcej dodawać. Będzie pierwszy tier, jak można to tak spierdolić? No, niby fajna ta postać była, potem okazało się, że jest w ciąży, a potem się okazało, że jakoś in vitro to zrobiła, tę ciążę, chociaż to nie jest jeszcze potwierdzone, bo jest ona lesbą, więc nie mogła się zapłodzić normalnie, no chyba że to był biały samiec, który jest zły i niedobry i ją zapłodnił, opuścił, chociaż patrząc po jej wieku, no to nie wiem, zmarnowany potencjał, tak samo Chloe, zmarnowany potencjał. Ona w ogóle miała przejść jakąś metamorfozę, z tego co kojarzę, ale Thomas nie lubi tej postaci i ona wzoruje jakąś osobę, której on nie lubi prywatnie, więc spierdolił ją jeszcze bardziej. Nie mam pojęcia, co to jest. To jest chyba brat tego żółwia. Tego zioma, co mówi ziom non-stop. Nie wiem, to było tak mało na tym ekranie tego typa, że nawet nie jestem w stanie znaleźć... Ja nawet nie wiem, jakie on ma imię. <laughs> Tak naprawdę. Tak samo ona. To jest jakieś siostrzyczki, no, tej, do tej tutaj. No, <sighs> po co to dodawać, jak to są postacie wręcz można powiedzieć czteroplanowe. Ten to w ogóle nie wiem, co to jest. Gabriel Agreste, obok syna sobie będziesz wisieć. Najgorszy antagonista, jaki kiedykolwiek w życiu widziałem. Niby chce zdobyć te Miracula, jednocześnie gówno robi, żeby je zdobyć faktycznie. No, <laughs> no jakby no siedząc na dupie albo stojąc raczej i wysyłając motyle do tych samych osób po 70 razy, bo był przypadek jakiegoś pana gołębia, w którym podobno został zakumizowany jakieś 70 razy, nie? No on nic nie robi, żeby zdobyć te Miracula. On jest po prostu wręcz... To nie jest antagonista, to jest, bym powiedział, po prostu tak, żeby odbębnić. Żeby odbębnić jego obecność, bo on musi występować w każdym odcinku, więc odbębnimy i takie tam. Ech, to jest chyba babcia Marynaty.
No, co mogę powiedzieć więcej? Ten podobnie jak André powinien coś tam popalić się, żeby coś tam tłuszczu zrzucił. Albo nie wiem, cokolwiek. Gdybyśmy go dali na krzyż, to ten krzyż by się złamał, nie? Ten tutaj. No nie wiem, co ja mam powiedzieć. Ta pani samuraj. No na krzyż nie możemy jej dać. Spalić też nie. Seppuku by się przydało. Słabe to jest, no. Nie mogę nic więcej powiedzieć o Knurgami. Ona wywodzi się z jakiejś rodziny kobiet samurajów. Nie wiem, czy w ogóle takie coś istniało. Ja wiem, że kobiety czasami broniły zamków w czasie chociażby Sengoku, ale to były takie po prostu wojowniczki, to nie były samurajowie. Nie lubię go. Pasły kot, a to sobie powisisz koło nich. Wiadomo dlaczego. Tępy, głupi, nieśmieszny i no. Juleka, ona jest dość spokojna. Jeżeli chodzi o taki charakter do publiczności, to ona ma bardzo podobny do mnie. Ja też jestem taki cichy. Ja dałbym ją na okej, tak szczerze. Nie wiem, no nie jest zła, nie jest dobra, jest po prostu w miarę. Lila, jak można było to tak spierdolić? Autentycznie, to jest, ma być drugi antagonista, czy coś takiego. Tylko że jej rola się ogranicza do tego, żeby odczekać sobie kilkanaście dni w jakiejś piwnicy, bo wymyślam plan, żeby się zemścić na jakiejś babie. Mam jednocześnie 14 albo 15 lat i czekam w piwnicy tyle czasu tylko po to, żeby się zemścić, bo Marynata wie, że nie jestem taka, jak inni myślą. Głupie. Luka, albo Luke, albo pan nie mam ręki. Pozdro dla kumatych. Jak można to tak spierdolić? Myślę, że ten tier jest bardzo odpowiedni dla niego. Co by o nim powiedzieć? Jakby dowiedział się, kim jest Biedronka i Czarny Kot. Z tą wiedzą gówno robili przez dłuższy czas, potem okazało się, że to jest jednak ważne i musiał powiedzieć to innym i do jakiegoś mistrza i tyle go widzieli do finału. No. To coś, nie wiem po co to jest. To coś, nie wiem po co to jest. To coś, nie wiem po co to jest. Kurwinetę to wiadomo gdzie.
Ten jest mądry, ale sobie powisi koło kolegów. Bo poza tym, że jest mądry, to jest też irytujący. O Jezu! Ona to jest takie mniej ekstremalne ostatnie pokolenie, bo powisi sobie, o ile ten krzyż się nie złamie pod jej wagą. Ona się niby pokazywała dość często, ale no to... No co mogę powiedzieć? <laughs> Nie mogę tego ocenić. Nie mogę tego ocenić, nie znam charakteru tej pani, wiem, że jedynie jest matką tej typiary i prowadzi jakąś stację i macie rację, to adolfizację, nie wiem. Nie mam pojęcia, co to jest. Jedynie wiem, że lubi robić komiksy i tyle. Natalie. No, Niunia z mojego serwera by to dała na pewno na o dziwo lubię, ale myślę, że Natalie jest po prostu okej. Nie jest jakoś ekstremalnie irytująca, nie jest jakoś ekstremalnie przesadna. Może to też na tą ocenę wpłynął fakt, że nie ma jej aż tak często jak tych postaci na ekranie. I no bądź co bądź odgrywa dość ważną rolę, to nie jest takie coś, że rozdamy Miracule i mamy z głowę po 5 minutach, tylko ona jakby to jest taka zastępcza matka o tego wiszącego, nie? Powisisz sobie trochę. Może nauczysz się robić T-pozy. Co to w ogóle jest? No, królowa pająków czy co? Ochroniarz i jego jedyną rolą jest bycie. To jest chyba dziewczyna Kima. Chyba Nuru. Nuru. Słabe to jest. Nie mogę nic więcej o tym powiedzieć. To jest taki typowy straszek, który się boi wszystkiego. Dyrektor. No. 40-letni chłop przebiera się za sowę i udaje sowę. I myśli, że jest super bohaterem. Spełniajcie marzenia. Ale nie w taki sposób. Fasista, skurwen, ta służąca tego ścierwa. Ona się zawsze z nim pojawiała, ale ja w ogóle nie znam jej charakteru, ani nic, ona jest tak nijaka. O, dzień dobry. A, dzień dobry, ja go lubię akurat. <laughs> Chyba jedna z niewielu postaci, o ile nie jedyna postać z Miraculum, która mnie jest w stanie autentycznie rozśmieszyć. Czasem te jego filozofie o serze są tak śmieszne i absurdalne, że no, nie jestem w stanie się czasem powstrzymać ze śmiechu. Jest to taka postać typowo komediowa i może przez to, że on jest tak niepoważny i przez to, że ma tę dziwną filozofię serową, może przez to ja go lubię. Jakiś typ, co piecze chleb.
No, dziadek Marynaty. Nie? O chuj, wyjdź! Wyjdź, powieś się. Wbijcie te 15 gwoździ w nadgarstek, błagam was. Matka Marynaty. Okej jest, no w sumie ona nie jest ani wkurwiająca, ani zła. Bardzo spokojna jest i ten... I taka dość uprzejma dla swojej wiszącej na krzyżu córki. Te mówiące narzędzie tej żółtej. No, przepisać tą postać, nie wiem. Przydałoby się, nie wiem. Przydałoby się w ogóle przepisać cały ten serial, nie? Tiki, da się to ukrzyżować? Błagam. <laughs> Jakby proszę. Nie wiem. Ojciec Marynaty jest o dziwo słaby. On jest taki nadopiekuńczy. Przynajmniej no, twórcy chcą, żeby był nadopiekuńczy i to jest właśnie problem. Że niby ma być, ale nie jest, ale jest, ale Miraculum ma to w dupie, bo przecież trzeba doić pięcioletnie dzieci, nie? Na pieniądze. Zdziwiony, że jest tyle postaci na tych pierwszych trzech tierach. Jak postać w Miraculum jest słaba, to uwierzcie mi, że to jest dobry wynik. Mistrz Knur. Fu. Co? 116-letni dziadek, chociaż w polskiej wersji to było 106. No stary pryk po trzecim sezonie praktycznie stracił na znaczeniu i może to jest dobrze, że nie wrócił do tej sprawowanej roli, bo ta postać nie ma czegoś takiego jak ja to nazywam syndrom Star Warsowy, czyli że jakaś postać nagle se wraca, mimo tego, że została przepołowiona na pół, <clears throat> niby przeżyła i dziwne to jest, że ten, <laughs> czy coś takiego, i to jest dziwne, ale my się mamy cieszyć. Nie żeby coś, lubię Dartha Maula, ale według mnie no, powinien umrzeć na ten Naboo, bo no, przecięcie na pół, no come on, no. Wracając, jest to dość duży plus, że nie odgrzali tego kotleta i znaczy pojawił się w którymś odcinku, chyba w piątym sezonie, jako ktoś z przeszłości, ale właśnie, to była przeszłość. W przeszłości byli, no on tam jeszcze był, taki smaczek po prostu i to było ciekawe. To był w sumie, nie wierzę, że to mówię, ale fajne. Ta lańć papara, młoda, młoda. Ta, co niby jest niewidoma, ale jest w stanie bezbłędnie klikać guziki na jakiejś stacji u tego Gabrysia. Napal nabić. O, w sumie będzie sobie wisieć koło niego. Pancernik. Nie wiem, czemu on się nazywa pancernik.
Powisi sobie. Ona... <laughs> Torba, borba, dobra, to zalia. Nie wiem, no, nie wiem, co z nimi zrobić. Albo wiem. Wy wybierzcie, gdzie te dwa Miracula mają być. Na jakiej liście. A ja się póki co z wami żegnam. Mam nadzieję, że taka bardziej poważna lista, ale dalej niepoważna, bo to w sumie mój kanał. Wam się podobała i do widzenia. Więcej będzie takich filmów idiotycznych, ponieważ mam alergię i średnio mam siły nagrywać. Nieważne. Nara.